Cześć, witajcie, z tej strony CherryCoke. Jest to już drugi odcinek z serii Euro Truck Simulator 2. Tak. Ja już sobie wziąłem zlecenie. Jest to nawóz. Mamy jechać od Berlina do Dresden. No, musimy dojechać do 21:11, od 14:31. No i wynagrodzenie oczywiście 3655. Strasznie tu szumi. Okej, wrzućmy jedynkę. Ja już sobie dojechałem do tej budki. Mamy w prawo jechać. Dobra, to jedziemy. Dobra, i stoimy na światłach oczywiście. <clears throat> Nie wiem, czy światła trzeba włączać, czy nie. Chyba na razie nie. No i wgrałem moda Realistic, żeby się... Realistic mod, czy jakoś tak się nazywa, żeby kabina się dziobała. Jak się na przykład hamuje, daje gazu i tak dalej. No więc myślę, że będzie ten mod spoko. O, już dostałem nową wiadomość. To sprawdzimy po odcinku. Dobra, <clears throat> wyrobiliśmy się. Dobra, nie będę się więcej rozpędzał. Ale nas zamotali znów w prawo. Kurde, po krawężniku naczepa. <clears throat> Nie wiem, w Euro Trucku powinno się chyba co drugi bieg zmieniać. Znaczy co dwa biegi. Okej. Nie wiem, to chyba za szybko po mieście. 70, 80 prawie. Mamy 3 godziny drogi, prawie 4.
Ciasne miasto. <clears throat> Coś mnie dzisiaj gardło boli. Myślę, że nie zawalę odcinka. I no, jedziemy. No co hamujesz? Trzeba od nowa redukować biegi. <clears throat> No i te światła są, więc... Zmieścimy się. Zmieściliśmy się. O. <clears throat> Przepraszam. Ale coś mi te gardło nie za dobrze wygląda. Okej. Zjedźmy na ten pas. No i będziemy jechać w górę. A! Uff. Dobrze, że kurna wysiadł mi pod górę. Co z nim jest? Uff. Zepchałem z tyłu ten samochód. Przez głupie skrzynię manualu. Chociaż mi się podoba, no ale jeszcze jej nie ogarnąłem do końca, bo mało na niej gram. Ogólnie ostatnio mało w Euro Trucka grałem, więc postanowiłem otworzyć kanał i nagrać coś z Euro Trucka. Tak. No to jedziemy. Mamy 200 km przed sobą. <clears throat> I jak to mówią, ruszymy w trasę. Zjedźmy na ten pas, żeby... Okej. <clears throat> Jeśli dobijemy na tym filmie do 20 łapek w górę i zdobędę na pewno większą ilość osób, to jak chcecie, to mogę dodać kamerkę do filmów. O, myślę, że się mnie nie wystraszycie. Ale jak chcecie, no to nie będę się narzucał. Czegoś tak to się mówi, lol. Hehe. Dobra, jedziemy, nie ma czasu.
Musimy dojechać jak najszybciej. Pokazuję, że będziemy w poniedziałek na 16:37. Chociaż to mi cały czas spada. Więc nie wiem. Jeszcze w 1.4.12 to jest wersja chyba. Albo 1.4.2.12. Nie wiem, nie wiem. Ale chyba 1.4.12. Dodali, że... Nie wiem, co dodali. Chyba Iveco Highway? Czy to w wcześniejszej wersji było w 1.4 chyba? Nie wiem. Ale ostatnio zauważyłem, że można zdjąć blokadę, że można jechać więcej niż 90. I to nie wiem, od czego to zależy. Zdejmiesz blokadę i jedziesz więcej, ile ci wyciągnie. Ja chciałam to przetestować, no to jechałam 160 chyba. <clears throat> Na liczniku nie, kreska się zatrzymała. Nie pokazała więcej. Na GPS-ie pisało więcej. Dobra, zjedźmy na ten pas, bo ten pas jest przeznaczony dla takich cięższych samochodów. Albo takich, no, znaczy nie cięższych, tylko wolniejszych. Oj, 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 ale na zakręcie rzuciło. Dobra. Wolnić. Nie wiem, jak ja to trochę spamię na zakrętach klawiszem, ale mówili, że jak... Znaczy sam to odkryłem, że jak się tak spami powoli i skręca, to się nie wywala samochód. No muszę ich wyprzedzić, bo nie będę się wlókł za nimi. Okej. Teraz to przyspieszyli. Nie, to ja zwolnię. Pod górkę mamy. Nie chce mi się redukować biegu mniej. Widać się już rozpędzamy. Więc... Ile tu jest ograniczenie, bo fotoradar jest? Stówka chyba? Nie wiem. No chyba stówka była albo 90. Uff. No już nas spowolnił. <clears throat> Znów trzeba się rozpędzać.
Nie wiem, ten nawóz jest... Nie jest taki strasznie ciężki, mi się lekko jedzie nawet. O, nie wiem po co te dwa koła skrętne w dafie. No ale dają. Aby przeciążają dafa. No chyba, że on jest też do gabarytów, nie tylko takie naczepy ciąga. <clears throat> Ale to inna historia. Wyprzedzam. Chociaż wiem, że zaraz będę skręcał. Dobra, jednego mniej. Jeszcze ten się wepchał do ciężarówki. Też jedzie w tę samą stronę i wiezie samochody. Dobra. Została nam jeszcze godzina, 20 minut. Więc nie ma na co czekać, trzeba się pośpieszyć. Dobra, ciągnij, ciągnij. <clears throat> Nie wiem, muszę jakiś proszek sobie wziąć, bo coś mi gardło wysiada. A nie chcę was zawieść, żeby nie wrzucać wcale odcinków. Mówienie do was cały czas jest takie męczące. <laughs> No ale czemu mam was zanudzać, wolę coś mówić. Chociaż nie zawsze mi to wychodzi. Nie zapomnieć, żeby to wiadomość zobaczyć na końcu odcinka. Dobra, zjedźmy za tym busem. No. Ogólnie daf ma takie dziwne lusterka, takie półokrągłe. Nie wiem, mi się średnio dafy podobają. Nie wiem, jakoś tak. Ale fajnie z zewnątrz wyglądają, ale też silniki mają słabe, więc chociaż ciągną, ciągną. To nie wiem od czego. Dobra. Zjedźmy. Ale się nie rozejrzałem, czy coś jedzie. Lol, robię tak jak te boty, co jeżdżą. Jadę sobie ciężarówkę rozpędzoną z góry, a tu nagle wyjeżdża mi pod nosem. To teraz ja mu tak zrobię. Chociaż powinienem się rozejrzeć.
Dobra. No to teraz będzie skręt w lewo. Nie, no ładnie ten daf ciągnie. Chociaż ja wolę Many i taki ten Iveco Highway, co teraz nowy wyszedł. No on jest fajny, ale to dopiero na 10. poziom. Jedzie coś? Jedzie scania. Skręcę. Kurna, ale się wolno zbieram. Zapomniałem biegów przeredukować. No ten gdzie się walił? Dobra. Spróbujemy na dwójce go przepchać. 3 na raz, lol. O, ruszył. Boże, nie umiem jeździć wcale. Przecież jak on skręca, to ja też powinienem wyjechać i mieli poczekać, a nie wpakowali się pod ciężarówkę. Nie wiem. W realnym życiu to jest, tak się jeździ, nie? Że jak ktoś skręca, to się ten wyjeżdża z tego pasu, ale to nie wiem. Nie wiem, jak oni tutaj zrobili w tym Euro Trucku. Man jedzie. Pusty. Dobra. Zostało nam 20 kilometrów. Więc no. No, 20 kilometrów. Teraz już 15 za chwilę. No. Na razie mało czasu mamy. Zapomniałem biegu zredukować. Lol. Dobra, wrzucę od razu 12. Tylko teraz trzeba wolniej jechać chyba. Chociaż nie. Dobra. BCP. A i chciałem wam powiedzieć, że wgrałem parę modów, na przykład ten z ruszającą się kabiną. I takie teksturki do mana jakieś. No, żeby lepiej wyglądał skiny do mana. Może jak zakupimy mana, to wam pokażę. Dobra, to... Dobra, zajeżdżamy. Odpinamy naczepę i sprawdzamy wiadomość. Okej. Nie, nie chcę automatycznie parkować.
Dobra, no to cofamy. A, wsteczny. Lol. Dobra. Ja zawsze tak lubię cofać. Wystaję sobie głowę z kabiny. Wujek Bohun coś odkrył, że można wychodzić. Ale to jeszcze trzeba coś tam pozmieniać. Może to zrobię w następnym odcinku, że będzie można wychodzić z kabiny i iść tam zobaczyć, co się dzieje z tyłu. Dobra, na razie nam prosto idzie cofanie. Okej, możemy odpiąć naczepę. Pokaż rezultat, wszystko na fulla. No, to ładnie, ładnie. Premia za wprawę. Aha. Doświadczenie za parkowanie naczepy. No. Wczoraj za tamten ładunek miałem pierwszy poziom i tyle. Dzisiaj za ten ładunek tyle. Okej, sprawdźmy tę wiadomość. Aha, to ta była, dobra. Dealerzy. Zobaczmy. Tutaj jest. Tak, chcę. Pokażę wam tego skina chyba, ale nie, chyba w salonie się nie da tego, nie wiem, zobaczyć. Dobra. Zobaczymy. O, jest. Taki Monster Man. I Pudzianowski. Może gram jeszcze więcej Monster Energy Man. Nawet fajny. Ten też, ale to bardziej, lepiej wygląda, jak jest większa kabina i ogólnie. No. Z takiego manika zakupimy. No. I to tyle w dzisiejszym odcinku. A i właśnie, zmieniłem nazwę firmy na Monster Energy. Więc okej. Bank. Możemy wziąć kredyt, czyli będziemy mieli nową ciężarówkę. Czyli w następnym odcinku przejdziemy się nową ciężarówką. Pięknie, pięknie. Może już od razu kupmy. A w następnym już od razu jedźmy. To tak.
103 tysiące. Dobra. Tutaj o ten. I tutaj już chyba nic nie będziemy zmieniać. Kosztuje to nam po odliczeniu wszystkiego 1100 prawie. Może jakieś tutaj lampki kupmy. Żeby było dobrze. Okej. Tak, lepiej. Co ja zrobiłem zdjęcie? Nie, no fajnie wygląda. No to tyle. To do zobaczenia w następnym odcinku. Ja to już potwierdzam, że zakupuję. Zakup. No i mamy mana. To tyle. To cześć i do zobaczenia. Widzimy się w trzecim odcinku. Mówię do was CherryCoke. Na razie.